Spodziewam się, że Tomek wyjdzie z tym z krzyżem, będzie egzorcyzmy odprawiał, jak on to mówi, także będzie wesoło na pewno.
Panie Tomku, coś pan odpowie tutaj, czy...
Wiesz, dzisiaj się śmiejemy, ale weryfikacja jest 8 listopada. Tomasz Adamek jest szybki, wygra z każdym, więc trudno mi, wiesz, powiedzieć, cię straszyć, bo ja nigdy tego nie robiłem. Ale 8 zobaczysz, jak naprawdę walczy Adamek i jak mocno bije. Pozdrawiam cię serdecznie.
Wreszcie mówisz jak mężczyzna, wreszcie.
Zawsze nim byłem, bo takim Pan Bóg mnie stworzył i takim pozostanę, więc dużo, dużo się nie mówi, dlatego każdy, kto mnie zna i pamięta, nigdy nie rzucałem słów na wiatr, nie straszyłem. Natomiast weryfikacja jest ring i tam pokazuje się, co potrafisz najlepiej robić, swoje serce zostawiasz w ringu i taki jestem.
Dokładnie, więc zapraszamy 8 na tą weryfikację. Będzie krótka albo długa, no ale na pewno to będzie ciężko przepracowany mój czas, i który będziesz musiał się naprawdę wznieść na wyżyny i sam zobaczysz.
Więc bracie, módl się, bądź żeby było dobrze.
To ty się módl, bo ja się modlę, ale nie tak jak ty, intensywnie.
Więc tak już jestem, więc wiary się nigdy nie wstydziłem, nie będę wstydził, zawsze z wiarą wchodzę do ringu, z wiarą schodzę, dziękując Bogu za to, że jestem zdrowy, rodzina i tak dalej, za talent, który dostałem, bo to już przecież od 12 roku życia, 99 zawodowstwo, stoczyłem wiele wojen i obym zdrowy kiedyś zakończył karierę. Na tej walce nie zakończę, bądź pewny.
Okej. <laughs> Zobaczymy, nie? Nie, tak poważnie to przecież ja tak samo, bo się modlę, jestem wierzący, tylko mówię, Tomek tak trochę przesadnie, dobitnie pokazuje to na każdym kroku, a swoje robi, ale jak to powiedziałem, to jest już jego sprawa. My mamy wyjść, pokazać 8 listopada, kto co potrafi. Wydaje mi się, że w tej dyspozycji, co obecnie jest Tomek, jak on to mówi, szybki, czy tam, to się okaże się to 8. Ja zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby wyjść i pokazać, i przepracowałem ten czas tak, żeby pokazać wszystkim, że jest naprawdę w grubym błędzie, jeżeli myśli, że zobaczę Szpilkę z walki z Jenningsem, czy na przykład nastawiającego się na jeden cios.